Dobra, to jest autentyk. Jedziemy do Olsztyna, potem lecimy do Sopotu. W międzyczasie zatrzymujemy się na stacji benzynowej. Ciężko znaleźć coś dobrego do jedzenia, człowiek jest strasznie głodny, więc sięgamy po hot dogi. I ponieważ jeżeli chcesz komuś obrzydzić jedzenie, to najlepiej powiedzieć, z czego zrobiona jest parówka, więc sięgamy po hot dogi wegańskie. Pierwszy gryz i czujesz, że dziwne uczucie, to znaczy bułka jest ciepła, parówka na początku jest wegańska parówka, jest zimna, a potem wraz z dalszym jedzeniem robi się coraz cieplejsza. Tak wygląda jedzenie na stacjach benzynowych.
Na Jaremu йти! На Jaremu!
No dobra, przed podróżą jednak stresik trochę był, że daleko, że pierwszy raz taka duża podróż, że z samochodem mogą się wydarzyć wiele nieprzewidywanych rzeczy, ponieważ auto już jednak swoje lata ma i no, w Stanach Zjednoczonych mógłby już legalnie kupować alkohol. A przede wszystkim strach przed chyba innymi kierowcami, to znaczy z jednej strony ciężarówki, które równo jadą 90 na godzinę i trzymają się w miarę blisko siebie, a oprócz tego kierowcy, którzy chyba mają takie poczucie, że jesteśmy na niemieckiej autostradzie i nie ma żadnych limitów prędkości, to jednak u takiego było nie było jednak młodego kierowcy wywołuje pewne stresy, no chyba tak to trzeba określić. Ale się udało, wszystko w jak najlepszym porządku, oprócz tego, że nauczyłem się, czym jest alternator i ile kosztuje jego wymiana.
Przynajmniej na mojej trasie, czyli Warszawa, Olsztyn, Sopot, Sopot, Włocławek, Warszawa, nie było żadnego takiego dużego parkingu jak w Stanach Zjednoczonych. Największy na świecie zajazd dla samochodów w Stanach Zjednoczonych to IOWA 80, jednocześnie chyba największy na świecie zajazd dla ciężarówek, założony jeszcze w latach 60. Mieści się na prawie 90 hektarach, może zmieścić 900 potężnych ciężarówek. Paliwo można lać z jednego ze 150 dystrybutorów. Jest też dwupoziomowy sklep, a ten podobno posiada w swoim asortymencie kubki termiczne, które mieszczą nawet do 4 litrów. Podczas całodziennej podróży samochodem człowiek jest w stanie spalić nawet 1000 kalorii, tak przynajmniej podaje internet, co w przeliczeniu oznacza przynajmniej 2 godziny skakania na skakance non-stop, czyli całkiem sporo. W trakcie takiej podróży trzeba odpowiednio zjeść i odpowiednio się nawodnić. No i tutaj z kolei przychodzą badania, które pokazują, że niemal połowa kierowców, dokładnie 49%, przyznaje, że podczas podróży dłuższej niż 150 km lubi się zatrzymać na coś do jedzenia. 41% kierowców wybiera sieciówki, fast foody, tam gdzie podają smażonego kurczaka albo podają hamburgery.
Z tych badań jednocześnie wynika, że dla kierowców, którzy zatrzymują się na stacjach benzynowych, najważniejsza jest czystość lokalu, to żeby zostało to szybko podane, a jednocześnie żeby było świeże. To znaczy na tyle świeże, na ile sobie wyobrażamy, że jest to świeże, bo mówimy tutaj na przykład o odmrażanych parówkach czy wyciąganych z głębokiego lodu hamburgerach, ale mamy zaufanie do marki, w związku z tym mamy też poczucie, że to, co jemy, po prostu tym się nie zatrujemy. Ufamy logo po prostu, tak?
Co prawda zła dieta może wpłynąć na to, jak się zachowujemy, co czujemy, jak reagujemy. No to jeszcze jedna ciekawostka naukowa, bo naukowcy z North Carolina Research Campus ogłosili, że banany uzupełniają energię równie dobrze co napoje izotoniczne, ale zapewniają przy tym znacznie więcej mikroelementów, których nie ma w izotonikach. Banany są tak samo zdrowe, a nawet bardziej zdrowe niż izotoniki. Dzień dobry. No dobra, ale trzeba przyznać, że w trakcie jazdy trzeba być maksymalnie skoncentrowanym. Ja osobiście byłem mocno zmęczony tym, że trzymając jakąś tam stałą prędkość, obraz, który oczywiście jest bardzo ładny, ale jednak monotonny, w związku z tym niewiele też się za tą kierownicą dzieje. Czasami trzeba wyprzedzić ciężarówki i to już wywołuje dosyć duże emocje. Gdzieś tam przed oczami, nie wiem dlaczego, ale miałem kierowców Formuły 1, chociaż Powiedzmy, że najwyższą prędkość osiągałem wtedy, kiedy normalnie kierowcy Formuły 1 zwalniają. I to dosyć mocno zwalniają. To skoro już jesteśmy przy takich ciekawostkach, to Robert Kubica przy 184 cm wzrostu waży zaledwie 67 kg. Dlatego jest takim patyczakiem. Jenson Button stwierdził, że kierowcy w desperacji fundują sobie na Grand Prix celowe odwodnienie, a Nico Rosberg w jednym z wywiadów przyznał, że sama dieta jest dla niego łatwa, gorzej jest z trenowaniem bez jedzenia. Sam powiedział, żyję jak pustelnik, aby spełniać marzenia. Sam tak kiedyś robiłem, szedłem do sauny, łaźni parowej, nie piłem i nie jadłem aż do kwalifikacji. Tak wyznał kiedyś reprezentant McLarena. Ale co ciekawe, nawet zespoły Formuły 1 doszły do wniosku, że gdzieś ta granica została przekroczona i trzeba jednak zwiększyć nieco masę. Zgodzili się na podniesienie masy o 10 kg, tak żeby właśnie kierowcy Formuły 1 nie musieli zarzynać się w trakcie diet i w trakcie ćwiczeń, żeby byli w pełni skoncentrowani na jeździe, a nie zastanawiali się niczym modelki, żeby utrzymać jak najniższą wagę. A w trakcie jazdy głównie korzystaliśmy z mopów. Miejsce obsługi pasażerów, nie taka szmata do podłogi. Duży parking, gdzie stoi stacja benzynowa lub nie miejsce, gdzie jest toaleta, a przede wszystkim miejsce, gdzie można trochę odpocząć, można trochę się porozciągać, posiedzieć, powdychać, powiedzmy, świeżego powietrza, bo samochodów multum. Kolejki do dystrybutorów, kolejki do toalety, kolejki do sklepu, kolejki absolutnie do wszystkiego, ale całkiem nieźle to wszystko zorganizowane, tak, że idzie to wytrzymać. Natomiast na miejscu ciężko znaleźć coś takiego pożywnego, prawdziwego do jedzenia. Między innymi złapałem się na schabowego, gdzie panierka była jakaś taka dziwnie klejąca, przyklejająca się i no widać, że było to gdzieś tam kiedyś głęboko mrożone, a potem w jakiejś fryturze odsmażane i trudno tutaj mówić o jakimś wartościowym posiłku. Mnóstwo słodyczy, można trafić na jedzenie wegańskie, ale o dziwo momentami smakowało to bardzo mięsnie. Smakowało to bardzo mięsnie. Ale przede wszystkim kawa. Kawa fantastyczna. Nawet trafiliśmy miejsce, gdzie do kawy były syropy smakowe, gdzie była bita śmietana i można było sobie to wszystko posypać czekoladą. Dla takiej kawy naprawdę warto jeździć po stacjach benzynowych, bo w niektórych kawiarniach nie ma aż takich zestawów. Trudno tutaj mówić o jakiejś dietetycznej kawie, ale po trasie sprawiało to mnóstwo, mnóstwo frajdy. Tak więc zachęcam Was do tego, żebyście zrobili prawo jazdy, żebyście jeździli bezpiecznie po Polsce, żebyście odwiedzali stacje benzynowe i domagali się jak najlepszego jedzenia, bo na razie to jakoś tak widzę, że z tym trochę słabo jest.
Na razie to tyle i do zobaczenia. Może gdzieś po trasie.